Powód wejścia w Aleje Trzech Wieszczów jest bardzo prosty. Modernizujemy dwudziestodwuletnie torowisko prowadzące do Bronowic, które w zeszłym roku już pokazywało, że absolutnie dłużej nie wytrzyma i grozi nam awariami i wypadkami tramwajowymi. W związku z czym najwyższa pora była na remont, a zatem również przejście przez Aleje Trzech Wieszczów.
Od dwudziestego dziewiątego kwietnia rozpoczyna się ten etap prac. Potrwa on około półtora miesiąca, bo po tym półtora miesiąca będzie dru- druga część, czyli dokładnie jakby lustrzane odbicie tych prac, które są, będą wykonywane. Jadąc od Ronda Grunwaldzkiego będzie dostępny jeden pas ruchu na wysokości skrzyżowania z ulicą Karmelicką. W drugą stronę będą dostępne dwa pasy ruchu, przy czym e, z tych dwóch pasów jeden będzie przeznaczony tylko i wyłącznie dla komunikacji zbiorowej. Nie jest to też tak, że komunikacja zbiorowa jadąc od Ronda Grunwaldzkiego będzie pokrzywdzona, ponieważ do samego zawężenia będzie poprowadzony pas autobusowy od samego Ronda Grunwaldzkiego.
Ten wydzielony buspas, którym poruszają się autobusy, w zasadzie już od ronda, przed rondem Matecznego zaczyna się wydzielony buspas. On będzie musiał się podzielić swoją przestrzenią, ten autobus, na tym krótkim odcinku z kierowcami pojazdów indywidualnych, gdzie zaraz po przekroczeniu ulicy Karmelickiej znowu autobus znajdzie się na wydzielonym buspasie, a kierowcy będą mieli do dyspozycji całą przestrzeń ulicy.
Jadąc od drugiej strony dokładnie taka sama sytuacja jest, bo brakujący odcinek od ulicy Opolskiej, jadąc od ulicy Opolskiej na wysokości Wita Stwosza również zostanie uzupełniony, więc od Opolskiej do rejonu prac też będzie pas autobusowy.
No niestety musimy w jakiś sposób e, tą przestrzeń dzielić między konieczne do wykonania prace budowlane, a to, a ruch uliczny i miasto, które musi funkcjonować.